Tyle wina to raczej, to raczej, to raczej starczyłoby na jeden wieczór. <laughs> Można by się wykąpać w pierwsze winie. Wierna kopia właśnie tego, co tutaj, tego, co tutaj widzimy, oryginalnego w tej gablocie. I zobaczmy, jak pięknie się prezentuje starożytna gra. Zwróćcie uwagę, że kobiety w tamtych czasach w Knossos chodziły z biustem na zewnątrz i stąd praktycznie nasza kultura europejska się wywodzi. Witamy Was serdecznie.
Witamy o poranku. A za chwilę za nami muzeum, najważniejsze muzeum na, w Krecie i tam Was zapraszamy.
Zacznijmy od początku, a więc gdzie się znajdujemy? Znajdujemy się na wyspie Kreta. Jesteśmy w stolicy Krety, mieście Iraklio. I zobaczmy, za nami tutaj w całej okazałości jest muzeum archeologiczne, do którego za chwileczkę Was zabierzemy. Zwiedzanie oczywiście zaczynamy od epoki neolitu. Zobaczmy, który kształtował się siedem tysięcy do trzech tysięcy lat przed naszą erą. I tutaj są znalezione artefakty z tamtych czasów. Ciekawe, czy coś prze-, przetrwa osiem tysięcy lat po nas. Oto jest pytanie. Tutaj widzimy pozostałości naczyń, różnych przedmiotów, które pochodzą z czasów neolitu. A więc jesteśmy w środku. Zobaczmy, co tutaj mamy. To wyobraźmy sobie, są wszystko przedmioty z czasów minojskich. Tak jest na-, nazywany ten okres. Wszystkie skarby znalezione właśnie tam w pałacu w Knossos w większości. I naprawdę rozbieżność czasowa jest bardzo szeroka, bo nawet zobaczmy, że są czasy sprzed trzech tysięcy do dwóch tysięcy sześciuset lat przed naszą erą. Na pewno znajdziemy tutaj tak samo przedmioty, które pochodzą z czasów sześciu tysięcy lat przed naszą erą.
Te wszystkie piękne, zobaczmy, skarby złote przypominają tak samo nasze mykeńskie. A więc zobaczmy, że całe te muzeum ogarnia okres od siedmiu tysięcy do tysiąca sto przed naszą erą. Zobaczmy, tutaj są różne figurki z czasów tysiąc, z czasów cztery tysiące czterysta do trzy tysiące przed naszą erą, a więc bardzo stare. Zobaczmy, naj, najprawdopodobniej przedstawiające człowieka, jakieś małe figurki ludzi. Później przechodzimy do różnych dzbanków i przedmiotów użytku codziennego, że tak nazwijmy. Te przedmioty przechodzą, te przedmioty pochodzą z czasów dwa tysiące do trzy tysiące lat przed naszą erą, a więc pięć tysięcy lat historii. Idziemy dalej do następnej sali. Tu była ta pierwsza sala, najważniejsza, najstarsza. I tak będziemy zwiedzać epokami. Znajdujemy się teraz w epoce brązu. Zobaczmy, dwa tysiące dwieście do tysiąc siedemset przed naszą erą. Troszeczkę można by tutaj szczerze sobie powiedzieć, że jeszcze lepiej zachowane tutaj są te dzbany i przedmioty codziennego użytku. A zostały, jak widać, jeszcze rysunki. Zobaczmy, tutaj jest matryca. Do takiej matrycy był wylewany jakiś metal, brąz najprawdopodobniej, i powstawały takie toporki, młotki. Zobaczmy takie matryce.
Do wypalania właśnie narzędzi i broni różnego rodzaju, toporków, harpunów. Tutaj mamy właśnie tego przykład. Zobaczmy, tutaj jesteśmy przy gablocie, gdzie są sa-, jest sama złota biżuteria. To, co jest najpiękniejsze i trzeba zaznaczyć, to tutaj jest właśnie taki kolczyk, taki wisiorek tutaj w tym wypadku, ale tak samo na podstawie tego wzoru robią kolczyki. I co ten kolczyk przedstawia?
Jest to ozdoba z Mali sprzed tysiąc osiemset przed naszą erą. Jest to przedstawiona pszczoła zbierająca nektarki, nektar. No i jest przepiękna. Całe przetłumaczenie trzeba by było szybciutko przetłumaczyć, ale jest tak piękne, że po prostu zapiera dech. Jest śliczne.
I Wioletka na pamiątkę sobie sprawiła takie kolczyki. To jest wierna kopia właśnie tego, co tutaj, tego, co tutaj widzimy, oryginalnego w tej gablocie. A więc na pamiątkę pobytu na Krecie w Knossos Wioletka ma na swoim uchu taką biżuterię.
A trzeba jeszcze, jeszcze dołożyć, że ta pszczoła jest przedstawieniem dobrobytu, zdrowia. I już w tamtych czasach tak myśleli podobnie.
No tak, bo jednak faktycznie pszczoła to jest życiodajna, życiodajne zwierzątko, bo zapyla wszystkie kwiaty, wszystkie rośliny, owoce i później mamy z tego właśnie dary, które możemy spożywać. Tutaj są jakieś miecze, też znalezione w miejscowości Malia, pochodzące z tysiąc osiemset do tysiąc sześćset przed naszą erą.
A co jest najpiękniejsze, to wszystko było ozdobione złotem i marmurem i szlachetnymi kamieniami. Chyba taca na albo napoje, albo taca do żywności, ale jest tak piękna.
No zobaczmy, jak już wtedy, żeby się kawa nie wylała, normalnie to zrobili. Na dwanaście kaw mógł na marmurze przynieść gospodarz lub kelner tutaj jakiemuś królowi lub zaproszonym gościom w marmurze.
Z wydrążonymi dołkami i się nie rozlała. Pomysłowe bardzo. Piękne, kolorowe kubeczki. Farba na nich zachowała się cztery tysiące lat, bo pochodzą z roku tysiąc osiemset przed naszą erą i w księstwie króla Minosa w Knossos pili sobie z takich pięknych filiżanek kawkę rano. Niesamowite, że zachowały się takie piękne kolory do naszych czasów. cztery tysiące lat. Te tutaj artefakty to są naprawdę dzieła sztuki. Te kolory, zobaczmy. Tu jaki piękny dzban na owoce. Winogrono sobie wyobraźcie sobie, leżą na takim dzbanie na królewskim stole. Tu są takie potężne. A tu jest chyba najpiękniejszy. Ten dzban podobno, te naczynia, to są naczynia do wina. Zobaczmy, coś niesamowitego. Z tysiąc osiemset do, do tysiąc siedemset przed naszą erą. Tutaj też takie piękne naczynie, pewnie na owoce, na winogrona. Niesamowite. Ten to jest naprawdę dzieło sztuki z tymi kwiatami tutaj. Zobaczcie. Z takich pijali królowie tego świata. I pomalutku przechodzimy do epoki brązu, czyli wkraczamy w lata tysiąc siedemset do tysiąc czterysta pięćdziesiątego, czyli największy rozwój kultury minojskiej. Zobaczmy, a to jest fenomen, proszę Państwa, w tym miejscu napotykamy na taką grę z tamtych czasów, z czasów minojskich i zobaczmy, jak pięknie się prezentuje starożytna gra z okresu tysiąc siedemset do tysiąc czterysta przed naszą erą, czyli kultura minojska. Czasami w wolnym czasie Zobaczmy, grała na taką, w taką dziwną grę. Zupełnie egzotyczną jak dla nas. I cała ta gra naz- nazwana grą stołową jest wykonana z kości słoniowej i złota, srebra i niebieskiego kryształu.
Złota, srebra i kryształu niebieskiego.
Coś niesamowitego, proszę Państwa. Czyli zobaczmy, wkraczamy w erę brązu, dwa tysiące lat średnio przed naszą erą. I już są naprawdę wszystkie te artefakty doskonale wykonane. Kolory znakomicie zachowane. Coś wspaniałego. Zobaczmy, a tu jest wykonana makieta pałacu w Knossos. Zobaczmy, jak niesamowicie ten pałac wyglądał. Tu jest takie drewniane wykonanie. Obejdziemy całe dookoła. Piękny pałac Knossos, wielopiętrowy. Cudo techniki tamtych czasów. Wchodzimy teraz do następnej sali. Zobaczmy to, co ja naj, najbardziej pragnę i oczekuję, to są oczywiście te freski zdjęte, te freski zdjęte z prawdziwych komnat w, w pałacu w Knossos. Tam są tylko kopie, a tutaj są oryginały i można zobaczyć freski na ścianach. Zobaczmy, jak wyglądał taki fresk. To jest oryginał ściągnięty ze ściany pałacu w Knossos. Bardzo znany właśnie tej dyscypliny przeskakiwania przez, przez byka. No jest niesamowite.